Hej, cześć, Siemanko, witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Disset, to jest League of Legends i jest ze mną e, Katzper, czyli Weiger, Lucky Weiger, Siemanko. No i ciśniemy sobie rankę dzika, tym razem Pizza w dżungli. Zobaczymy, jak to nam się potoczy Tym mamy spoczko, wszystko tu ładnie wygląda. Maokaj no, na topie, fajnie. Tresz ładny skin, bardzo mi się podoba. jest gramkę Golda, czyli pewnie jakiś z po topu, że tak sobie tego. Coś... jak nikt. Jak przeleciał do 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 do, do. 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 do platyny. Do ja. Co? Ma nadal Golda. Aha, dobra. No to no to my bad Okej okay. okay, no to lecimy Teraz muszę się doskonale, że jakby to się złożyć na Marszalona na mnie, wiesz o tym? No więc nawet nie próbuj tam podejść do niego żeby jakiegoś killa nie złapał Bo jeden kill, drugi kill i mamy przejebane Timo na topie też niesmacznie ale zobaczymy Nie spokojnie, się tak spokojnie podchodzę do tego I my mamy średnie Co mamy? No patrząc na OPG To co mamy? To Wszystko tak, spokojnie No dobrze Nie ma ani jakichś Silverów ani jak są. Planuję sobie go stankować? Czy w AP fulgowali? Jak myślisz? Nie na AP no, chyba, nie? co mamy już za dużo. ja wiem? No w sumie Draven.

I don't mean no disrespect, but this shit is your life You wanna waste it in an office, no, you don't get it twice And you won't second guess it for a second Till it bites you when they ass up on your depth And when you wish you did it right Normal can't suffice, everybody's got a destiny They settle in for less than deserve servants in the recipe Passion equals profit, perseverance is your weapon, To build you up a motherfucking legacy Everyone pretend to be happy through all of these battles And the bound on exact shackles And show them how to give up these castles, those the fast We play our cards, we'll find out just who we are. We build cement from broken parts. Papa Ameryka no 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 To przegrywa Tak no, się dziwisz na Timo Mam no, ja mu nie zgnękuję, najpierw cofnę, no dopiero mu coś spróbuję pomóc Co jest? Oni mogą się poddać? Czemu się poddali? Jak to się stało? Co jest? Halo! Co jest? Ej! Piąta minuta i skończyliśmy mecz? To się nie dzieje tej. No, <laughs> no! Skończyliśmy mecz w piątej minucie, czy, czy nawet nie było piątej minuty. No super. Dobra, to czekaj. Mecz prosty, dziękuję za uwagę, cześć hej, trzymajcie się.